Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Patryk. Dzisiaj jest takie sprawozdanie. Tutaj mam siano, jak widzicie, dokładam. Ona się dorwała. I tak, dołożyłem tutaj, jeszcze tutaj mi zostało. Tutaj było rano nakładane. Dałem mieszanki. I tak. Dzisiaj jest już, jak widzicie, jest wichura. To straszna. Jak widzicie, tutaj jest ładnie to wszystko posprzątane. W sobotę rano się zacząłem sprzątać. Ogólnie to na inny kanał dałem. Farmer z Warmii, to więc wbijajcie tam. Bo tam lecę po 90 subskrypcji do końca roku, bo mamy 82, więc może dobijemy, może. Dobra. Nie mogę robić cięcia, bo występuje mi błąd. Nie wiem dlaczego. Testuję ten telefon, jak przyjdę do domu i zobaczę, jak to będzie później. To więc jest dane. Jeszcze dam po trochu. To więc jak wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję z dzwoneczkiem. Nara, trzymajcie się, cześć.